20.04. Słabo widać. Ale są to trzy obiekty. Raz, dwa, trzy. Tak na pierwszy rzut oka. Pyłku jest gdzieś 100 gram, 150 gram. Na dennicowym poławiaczu pszczoła ściągnęła ze sobą warozę. Podejrzewam, że jeszcze bym tu coś znalazł. Ale to zawsze też jest jakiś sposób ograniczenia porażenia. Waroza jest żywa, sobie chodzi, macha nóżkami. Nie chce się przybliżyć. Nie wiem, jak się przybliża. Może złapię ostrość w jakiś sposób. No, nie da rady. To wszystko, dzięki, na razie.